Nie sztuka jest kogoś zrazić, ale sztuka jest nauczyć.
Cześć, ja jestem Piotrek i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat, jak zrobić prawo jazdy. Jak się zapisać, jak przejść przez te wszystkie kroki. I to jest film dla tych, którzy zarówno mają 14 lat i myślą o swojej pierwszej kategorii w życiu AM, ale również dla bardziej doświadczonych kierowców w moim wieku, być może starszych, być może młodszych, którzy mają już kategorię B, być może C, ale strzeliło im do głowy, by zapisać się i zrobić prawo jazdy kategorii A na motocykl, to ten film jest właśnie dla Ciebie i znajdziesz tu wszystkie kroki, od samego początku do samego końca. A doświadczony kierowco, pamiętaj, że odkąd Ty prawdopodobnie zdawałeś prawo jazdy, bardzo dużo się zmieniło, więc oglądaj do samego końca, by niczego nie pominąć. Pierwszym, co musisz zrobić w tej całej układance, jest stworzenie profilu kandydata na kierowcę, czyli PKK. To coś, czego nie było wcześniej. Jak zdawałeś tam, nie wiem, 10-15 lat temu, tego nie było, to dla Ciebie jest nowość. I teraz, żeby zrobić profil na kierowcę, musisz przejść przez kilka kroków. Na początku musisz udać się do lekarza medycyny pracy, który wystawi Ci orzeczenie, że możesz być kierowcą, że zbadają Ci wzrok, pobiorą Ci krew, zbadają Ci cukier i tak dalej, i tak dalej. To badanie trwa naprawdę bardzo, bardzo krótko. Natomiast masz już orzeczenie od lekarza, że możesz zostać kierowcą swojej kategorii. Mamy już orzeczenie od lekarza, udajemy się do fotografa i prosimy, by wykonał nam zdjęcie do prawa jazdy. Fotograf zazwyczaj wie, jak takie zdjęcie ma wyglądać, więc tutaj na ten temat nie będę się nic a nic więcej rozwodził. Kolejny krok, mamy już orzeczenie od lekarza, mamy fotografię, bierzemy ze sobą dokument tożsamości. Jeśli nie masz skończonych 18 lat, musisz mieć upoważnienie od rodziców lub opiekunów prawnych. I z tymi rzeczami udajemy się, kochani, do Wydziału Komunikacji. Do Wydziału Komunikacji w naszym mieście, gdzie prosimy o stworzenie profilu kierowcy. Dostarczamy tam te rzeczy, ten profil powstaje praktycznie natychmiast.
I teraz, moi mili, mamy dwie opcje do wyboru, od których zależy, w jaki sposób będziemy zdawać i podchodzić do naszego prawa jazdy. Pierwsza to tak zwana standardowa droga, czyli mając już PKK, udajemy się w pierwszej kolejności do szkoły, w której zamierzamy odbyć nasze lekcje teorii, lekcje jazdy i tam później jesteśmy zapisani najpierw na teorię, robimy tą teorię, po zdanej teorii przystępujemy do jazd i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak zwana standardowa droga. Natomiast nie wszyscy wiedzą, istnieje jeszcze druga opcja, tak zwana eksternistyczna. Na czym ona polega, kochani? Nie chodzicie na teorię do szkoły nauki jazdy, przez co minimalnie oszczędzacie na cenie takiego kursu, natomiast uczycie się do tego sami. I tu uczycie się sami, ale w jaki sposób? No jest kilka portali, które umożliwiają naukę właśnie zdalną. Jednym z nich jest portal, który Wam się właśnie wyświetla. Za jego pośrednictwem uczyłem się zarówno ja, jak i Max. I w tym momencie, jeżeli Wy sami podchodzicie do tej teorii, ja nauczyłem się ją w jakiś tydzień czasu, Max poświęcił na to w okolicach miesiąca. Możecie już na tym etapie wejść sobie na stronę Infocar, gdzie możecie, kochani, zapisać się na egzamin teoretyczny. I teraz po zapisaniu się na ten egzamin teoretyczny zdajecie egzamin państwowy z teorii i ze zdanym egzaminem państwowym z teorii dopiero wtedy udajecie się do szkoły nauki jazdy. Dlaczego? Wówczas odpadają Wam te wszystkie zajęcia z teorii, które oni mają u siebie i które zazwyczaj zajmują najwięcej tego czasu. Która droga jest dobra? Każdy musi zdecydować za siebie. My z Maxem wybraliśmy tą eksternistyczną, natomiast akurat w Motoracie bardzo dużą uwagę poświęcają na bezpieczeństwo, więc i tak Max musiał chodzić na zajęcia z pierwszej pomocy, co w mojej opinii jest po prostu bardzo dobre, bo jest to kluczowe, jest to ważne, to jest nasze życie, to jest nasze zdrowie. Kochani, także to była ścieżka eksternistyczna. Natomiast jeżeli Wy z jakichś przyczyn swoich wewnętrznych wybierzecie tą standardową ścieżkę, wówczas po uzyskaniu profilu kierowcy, czyli PKK, Udajecie się do wybranej przez Was szkoły nauki jazdy, gdzie zapisujecie się, gdzie uczęszczacie najpierw na lekcję teorii, następnie uczęszczacie na lekcje praktyczne, czyli na placu, na mieście i po zazwyczaj zdanym egzaminie wewnętrznym, chyba każda szkoła jest zobligowana, by coś takiego przeprowadzić, czyli wewnętrzny egzamin, wówczas wasz instruktor podejmuje decyzję, czy dopuszcza was do egzaminu państwowego. Jeśli tak, to oczywiście to, co jest bardzo ważne, oni zwalniają w systemie wasz profil kierowcy, czyli PKK, i tylko i wyłącznie wtedy i tylko wtedy możecie zapisać się na egzamin państwowy. Nie róbcie tego wcześniej, bo niektórzy mają taką tendencję, że a jeszcze jeżdżę, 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 ale już sobie wejdę na tego infokara, już zapiszę się na egzamin i tak dalej, i tak dalej. Kochani, możecie się zapisać na egzamin tylko i wyłącznie w momencie, kiedy macie odblokowany profil kierowcy. Nie róbcie tego wcześniej, bo mogą wam przepaść pieniądze, które zapłacicie za egzamin bez sensu. Na pewno zdążycie. Te terminy w sezonie naprawdę są częste, obojętnie czy wybierzecie A, A1, A2, AM, czy B, C, czy cokolwiek. Tych Wordów jest na tyle dużo, że idzie to sprawnie. I teraz, kochani, tak, jeżeli wy już wybierzecie wasz Word, czyli miasto, w którym chcecie zdawać, ośrodek, w którym chcecie zdawać, wówczas macie już konkretny termin, zjawiacie się w tym dniu i najpierw przechodzicie egzamin teoretyczny. Po zdanym egzaminie teoretycznym przechodzicie do części praktycznej, czyli udajecie się na plac manewrowy, gdzie zdajecie wszystkie poszczególne etapy i wyjeżdżacie na miasto. Po zdanym takim egzaminie tak naprawdę tego samego dnia już macie w mObywatel informację, że jesteście posiadaczem prawa jazdy, do którego podchodziliście. Oczywiście, jeśli zdacie ten egzamin pozytywnie. To, co jest tutaj jeszcze istotne, to w przypadku motocyklistów, w przypadku młodzieży, ważne jest, by o niczym nie zapomnieć. Jeśli chodzi o strój motocyklowy, pamiętajcie, by na egzamin udać się najważniejsze z kaskiem, z ochraniaczami albo z odzieżą wyposażoną w ochraniacze, z wysokimi butami, tak żeby egzaminator nie miał podstaw, by was po prostu do tego egzaminu nie dopuścić, a jest to kluczowe. Kluczowe w mojej opinii, i to powiem z mojego własnego doświadczenia, jest również wybór szkoły, w której będziecie się uczyć. Tych szkół jest masa. Ja z mojego własnego Doświadczenia, z moich przeżyć mogę Wam powiedzieć, że są te lepsze i są te gorsze. Że są te dużo lepsze i te naprawdę dużo, dużo, dużo gorsze. Sugeruję Wam, żebyście przede wszystkim zapoznali się z opiniami, jakie są o danej szkole, żebyście sobie do nich najpierw pojechali, zobaczyli ich plac manewrowy, zobaczyli, jakie są etapy szkolenia, ile godzin oni na to poświęcają, czy instruktor jest jeden na jeden na takim placu, czy być może instruktor jest jeden, a ma pod opieką 4 kursantów. Wiecie, takich aspektów jest naprawdę bardzo dużo. W przypadku młodzieży, która nie ukończyła jeszcze 18 roku życia, to rodzice. To taka sugestia dla Was. Jest to kluczowe, by raz, że zdać ten egzamin, dwa, by się później na tym naszym jednośladzie, dwuśladzie, obojętnie, nie zabić, mówiąc tak już dosadnie. No i przede wszystkim ta atmosfera, która towarzyszy temu wszystkiemu. Są szkoły, no różnie podchodzą do tych kursantów, a są tacy, którym widać, że zależy dużo bardziej. Ja mam nadzieję, że wy z wyboru tej szkoły będziecie zadowoleni. Jeśli macie jakieś uwagi, jeśli o czymś, jakimś cudem udało mi się pominąć, jeśli coś udało mi się pominąć w tym materiale, co jest również ważne, jeśli wy macie jakieś swoje inne przemyślenia, być może pytania do tego, nie krępujcie się, sekcja komentarzy jest dla Was, a ja tymczasem uciekam, bo Max dzisiaj też ma jazdy. Do następnego, pa!